Hej, tu Seba. Zmontowałem już sterownik do mojego fermentora. Tak mniej więcej będzie wyglądał. Tak wygląda obudowa. Te sterowniki są o tyle fajne, że mają funkcję i grzania, i chłodzenia. Mój akurat jest na wersję dwanaście wolt zasilana. Ja mam zasilanie, będzie prosto z chillera, który mam tutaj. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I na przykład taki sterownik równie dobrze można zastosować w wędzarni, bo ma wejście na dwieście trzydzieści, jeżeli chodzi o grzanie. Tylko dodatkowo zasilanie będzie, ale ja zaraz Wam wytłumaczę, jak to wszystko działa. Jedyny minus, że jest dziesięcioamperowy, czyli grzałkę do wędzarni można by użyć maksymalnie dwa tysiące watów. No niby dwa tysiące trzysta, ale musi być jakiś zapas mocy, więc około dwa tysiące watów. Ja taką grzałkę mam w swojej wędzarni, tej pięćsetlitrowej. Spokojnie daje taka grzałka radę w wędzarni. Tak mniej więcej wygląda to w środku. Nie wiem, na ile to widać, ale Wam zaraz wszystko wytłumaczę, co jak działa. To jest sterownik. I teraz tak, no pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić w tym sterowniku, no to musiałem przygotować puszkę. Puszka jest długości około szesnastu centymetrów, piętnaście i pół, szerokość to jest około jedenastu. Co jest ważne, korpus ma wysokość pięć centymetrów. Jest to ważne, żeby zmieścić tutaj i zarówno sterownik, gniazdko, więc tak, musimy wyciąć otwór pod sterownik, to jest około siedem centymetrów na trzy centymetry. Otwór na gniazdko dwieście trzydzieści, to jest około cztery centymetry kwadrat. Z tyłu gniazdo takie komputerowe do zasilania dwieście trzydzieści osobno, bo to będzie do grzania, bo też będę chciał grzać, ogrzewać fer-, fermentor, jak już wspominałem, takimi matami grzewczymi. One są na dwieście trzydzieści, czternaście watów. Mógłbym grzać na dwanaście, ale tam jest maksymalnie grzanie trzydzieści watów, a może będę chciał trzy maty albo więcej. Jeszcze nie wiem, jak będę chciał z tym grzaniem. No i mam jeszcze tutaj oczywiście sonda i wejście do Grainfadera na dwanaście wolt. On ma trzy piny, które umożliwiają, dwa są do zasilania, a trzeci pin jest od uruchomienia pompy w glikol chillerze. Podłączenie jest mniej więcej takie, że pierwszy i drugi slot to jest dwanaście wolt. Pod jedynkę podpinamy czerwony kabel, czyli plus z D C, pod dwójkę minus z D C, pod plus powinniśmy też mostkować potem do chłodzenia na siódemkę, tak żeby na siódemce mieć zasilanie z czerwonego i trzeci kabel, który idzie do sterow-, do glikol chillera, podłączamy właśnie tam na przekaźniku, na przełączniku. Czyli jeżeli nam załączy się chłodzenie, to wtedy idzie napięcie dwanaście woltów na glikol i się uruchamia pompa. Tutaj mamy sensor, czyli podłączamy sensor obojętnie jak, podłączamy dwa kable, tutaj nie ma oznaczenia. I jeszcze mamy grzanie. I do grzania podłączamy, tutaj mam z gniazdka komputerowego fazę, czyli brązowy kabel, który powinien być po lewo, jak patrzymy na ten, na gniazdo, po lewo, wpinamy fazę i na przekaźniku wpinamy wyjście na gniazdo i niebieski wpinamy bezpośrednio do gniazda i jeszcze mamy uziemienie. I tak wygląda budowa sterownika w środku. W sumie zrobiłem dwa sterowniki. No, jak zamawiałem, to generalnie było tak, że yy, warto było zamówić podwójnie, żeby się koszty przesyłki zgadzały. Była darmowa. Aha, to gniazdo, bo to jest normalne gniazdo komputerowe, gniazdo dwieście trzydzieści. To gniazdo to w zestawie razem z fermentorami przychodzi zasilacz, który umożliwia zasilanie fermentorów bez posiadania glikol chillera. Ja po prostu odciąłem od zasilacza ten kabel, tak żeby móc skorzystać, bo on akurat jest trzypinowy. Jeden pin było trzeba dolutować, kabelek do niego, bo on normalnie tylko ma zasilać fermentory na dwanaście woltów. Nie ma tam tego przekaźnika, a teraz jest dolutowany kabel przekaźnika i też można go bardzo łatwo, fajnie wkręcić, więc to wszystko tutaj zagrało. Teraz tak, jeżeli chodzi o podłączenie, jeżeli chodzi o podłączenie glikol chillera, no to też chciałem mieć na szybko złączkach, tak żeby nie kombinować. Bo ta szybkozłączka, którą użyłem do zasilania, ona mi bezpośrednio pasuje z glikol chillera, nic nie muszę przerabiać, ona mi tam pasuje. Ale też chciałem móc korzystać z chłodnicy za pomocą węży, które już mam wpięte do Grainfeedera. Te dwie mosiężne końcówki pochodzą oryginalnie z fermentora wykręconego. Tu musiałem tylko dorobić takie kątowniczki i mufę, tak żeby złączyć. To jest dziesięć milimetrów i tylko mufa trzy ósme cala, tak żeby złączyć te końcówki. I te dziesięć milimetrów pasuje idealnie na te krótce od chłodnicy. W ten sposób. I tutaj to mam wpięte. I także właściwie nie mam żadnej, właściwie nie mam żadnej ingerencji w glikol chiller, żeby z tego korzystać. To jest moje pierwsze podłączenie tego wszystkiego. Jeżeli to od razu zadziała, to będzie pełen sukces. Zobaczymy. Aha, no ja już się przygotowałem z glikolem propylenowym, no bo jak podłączam nowe urządzenie, to prawdopodobnie będzie za mało glikolu i będzie trzeba go dolać. Dolewamy, tam jest stosunek jeden do dwóch. Podaję, że na jedno dodatkowe urządzenie sześćset mililitrów. Nie wiem, jaka ta chłodnica ma pojemność. Zobaczymy, ale mam przygotowaną wodę demineralizowaną i glikol propylenowy. Jak wywali błąd, to będzie trzeba po prostu go dolać. No to ja teraz to podłączę.
No i już sterownik się podłączył, podłączyłem zasilanie i mamy. I teraz tak, podłączamy węże. Ja jeszcze sobie muszę sprawdzić, bo ten, który idzie do dołu, czyli ten, który idzie do dołu chłodnicy, a może nawet to wyciągnę, żeby było lepiej widać. Tu jest tak, co jest podłączone. Teraz mamy węże. I ten, który idzie od dołu, powinien być niebieski, czyli żeby szło zimne. Podłączamy. I ten, który jest u góry, czyli idzie od góry, czerwony. Ok, może nawet to zostawię jakoś tu. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Wybieram opcję trójkę. To mi ustawia, że powinienem grzać. To sprawdźmy, czy w ogóle grzanie działa. A żeby grzać fermentor, to jeszcze muszę podciągnąć do pudełeczka dwieście trzydzieści. Tu wpinamy dwieście trzydzieści, to gniazdo komputerowe. No. I powinno grzać matę. Dajmy chwilę. No tutaj jest osiem stopni, a mata już ma piętnaście stopni. No, zależy, w którym miejscu się uceluje. Więc generalnie tak, jest grzanie, działa. To teraz zobaczmy, czy będzie chłodzić. No najprościej, żeby podnieść temperaturę, to jest pewnie ustawione domyślnie na trzynaście stopni. Dobra. No to jak schwycę w rękę, no to ja tam mam, wiadomo, trzydzieści sześć i sześć, więc temperatura bardzo szybko się podniesie. Się powinien włączyć glikol. Jest trójka? Jest trójka, to coś nie działa. Dobra, wziąłem ten drugi sterownik, może mi się tam coś kabelek przy przekaźniku, ten, który idzie z sygnałem o włączeniu się chłodnicy, może coś się tam rozlutowało. A zaraz sprawdzimy tutaj w tym. Działa. Tu już słychać, że pompa chodzi. Trójeczka tutaj mruga, więc powinno iść teraz zimne. Więc działa. To muszę sprawdzić w tym drugim jednak, może mi się coś tam rozlutowało, ale, ale, ale idzie zimne, więc jest ok. Yy, idzie chłodzenie. Nie wiem, czy to pokażę na tym. Uceluję. No jest pięć, pięć stopni. Nic nie cieknie. Jest super. Nic nie cieknie. Działa sterownik. Wyłączył się teraz, bo jest ustawiona histereza na jeden stopień, a miałem ustawione chyba na trzynaście albo nawet na półtora stopnia. Więc w każdym bądź razie yy, działa. Jest zimne, czuć, czuć zimno.
Jakby kogoś interesowało, jak zrobić takie chłodzenie, ale bez chillera, a na przykład jakieś duże wiadro z wodą, do którego byśmy mogli wkładać lód albo mrożone pety, to są takie pompeczki, pompki dwunastowoltowe, one są bardzo tanie, nie wiem, tam dwadzieścia do czterdziestu złotych, plus taki sterownik i możemy tak podłączyć po prostu wężownicę, tutaj tą, też jakimiś wężami, nawet już nie muszą być jakieś ekstra super złączki, tylko zwykłe węże, tam dziesięć milimetrów, tak jak tutaj są te hosty po dziesięć milimetrów, do takiej pompki, wrzucić taką pompkę do wiadra z wodą, albo nawet lepiej, można wykombinować, wziąć, kupić jakąś lodówkę samochodową, albo do zamrażarki wstawić takie wiadro i można sobie zrobić samemu taki glikol chiller, albo po prostu wymieniać pety i ta wężownica by też chłodziła. Mówię, taka pompeczka, można podłączyć do sterownika i to też będzie działać. Ja już mam ogarnięty fermentor, teraz się będę przygotował do pierwszej warki. Myślę, że już niedługo coś uwarzę i wtedy przetestuję. Oczywiście, tak jak wspomniałem, sensor po prostu wkładamy w tą rurkę i on tutaj będzie. I to mi się wydaje całkiem sprytnym i dobrym rozwiązaniem. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Nawet nie musiałem glikolu dolewać na szczęście.